Skopuj punkty legalnie zapraszam.
Ładnie go ułożymy. No i otwieramy trzydzieści jaj. trzydzieści jajek tutaj za dwa tokeny. No i co? Otwieramy po kolei. Ja sobie tu przerzucę, żebym je miał. Pierwsza to jest Gruszkomorda. Tutaj mamy Poka Lyron, czyli Pokemon od pieniążki, Murkrow, Tangela, fajny poczek. Yy, kolejny to jest Quagsire. Ty, o! sto pięćdziesiąt ka trafiłem. sto pięćdziesiąt ka. Już najdroższego Pokemona za dwa jajka, za dwa tokeny. Super. Później jest Bellossom. Już na starcie siadło. Primeape sportowy. Vibrava sportowa. Espeon, super, pięćdziesiąt ka kolejny. Zobaczcie, ile pieniędzy. pięćdziesiąt ka. Chansey czterdzieści ka kolejny. Cloyster to akurat tańszy drop. Shelgon, kolejny drogi Pokemon, sześćdziesiąt pięć ka. Jak my za to, zaraz będziemy mieli grube pieniądze w gierce. Lecimy dalej. Kolejny Espeon. Tak? Czekajcie. Tak, kolejny Espeon, znowu pięćdziesiąt koła. To jest. O, żaba. Żaba siadła. Marowak. Shelgon, sześćdziesiąt pięć ka. Co jest z tym pieniędzmi? Lecimy dalej. Shell... Kolejny Shelgon, sześćdziesiąt pięć ka. Trzeci. O, ale pieniędzy. Tangela. Tablejka. Firołek. Chansey, czterdzieści ka. Korsolka. Sneasel. Mm, Komornik. Nidoqueen. A to też dużo pieniędzy. Nie, nie, ale Mister Mime czterdzieści ka. Znowu duże pieniądze. Murkrow kolejny tani. Flareon, Flareon pięćdziesiąt koła. No i ostatnia jajuwa. Jolteon pięćdziesiąt koła. Ale pien-, pieniędzy dużo, czajcie? My w tym plecaku z jeden K K mamy zarobasa. No i tak to można szaleć, tak to można. Tak wyglądają nasze dropy na trzydzieści jaj, tak. I jeszcze tutaj przy sobie mam dwa, tak? Jeszcze wrzucę? Tak, to jest cały plecak. Na trzydzieści jajek siadły trzy Shelgony, yy, Tyrogue najdroższy drop za sto pięćdziesiąt, dwa Espeony, yy, dodatkowo Lyronik, yy, Jolteon, Flareon, bardzo fajny drop. Dużo pieniędzy, dużo pieniędzy. Tak to wygląda. No i pozdrawiam cieplutko.